Dzień dobry. Przed nami kolejny dzień wyzwania, rolowanie i rozciąganie. Też tak jak w poprzednią środę skupimy się na tym, żeby porozbijać dolne głównie partie. Zostawcie sobie roller w pogotowiu prostopadle do maty i zacznijmy od rozbicia pośladka. Technika jest identyczna jak w zeszłym tygodniu. Staracie się rozbijać ten pośladek ze wszystkich stron, zwłaszcza w okolicy tutaj mięśnia gruszkowatego. Efektywniej jest to robić piłeczką, natomiast ja jeszcze dozuję te przyjemności sobie. Jeżeli umiecie i chcecie, możecie robić to piłeczką. Ja technikę rolowania piłką najprawdopodobniej pokażę w przyszłym tygodniu. Boże, jak to boli. I zmieniamy stronę. <laughs> Jeśli nie czujecie nic na pośladkach, to z jednej strony super, bo nie ma tam być może aż takich napięć, natomiast mięśnie powinny być odczuwalne podczas rolowania, jeśli są aktywne i funkcjonują na co dzień. Zawsze jeden pośladek jest gorszy niż drugi, zawsze. Trzymamy, trzymamy, powolutku rozgniatamy i przechodzimy do rozrolowania mięśnia czworogłowego uda. Układamy się wygodnie, przypominam, cały czas aktywny brzuch i czwóreczka jest rozbijana ze wszystkich stron. Możecie to robić wolniej, możecie to robić szybciej. Ja często szybszą formę rolowania wykorzystuję jako rozgrzewkę. Ja powinnam to robić przed nagrywaniem treningu, żeby... No dobra, może tak jest bardziej realistycznie po prostu. Lecimy ze wszystkich stron. Czasami, jeśli mało czujecie albo chcecie to zintensyfikować, możecie sobie tutaj podnieść stopę w stronę pośladka i zmieniamy stronę. Czasami, o właśnie, dość ciężko jest z rozbiciem. Czasami trzeba przytrzymać chwilę, niech to się tam wgniecie. Słuchajcie, to jest absolutnie też normalne, że jednego dnia na przykład odczuwacie daną partię przy rolowaniu znacznie mocniej niż wcześniej. Zwłaszcza jeśli, załóżmy, wróciliście do treningów siłowych, tak jak ja, powiedzmy, że wróciłam Powiedzmy, że wróciłam, przynajmniej zaczynam wracać, o tak bym to nazwała. Albo po prostu no, zaczęliście więcej uprawiać sportu, albo spacerujecie na przykład więcej, no to czwórka. To jest, słuchajcie, Armagedon, bo jeśli stawiacie stopę mocno na śródstopiu, no to czwórka naprawdę mocno pracuje. Dobra, i teraz łydka z dwójką. Odkładamy sobie roller i rolujemy raz jedną stronę bardziej, raz drugą. I zmieniamy. Teraz na drugą nogę i też raz jedna strona, czyli bardziej z zewnątrz, raz przez środek, do wewnątrz. O. Słuchajcie, to wszystko naprawdę ma ręce i nogi. Jak człowiek gdzieś tam uczy się tej świadomości pracy ciała, próbuje zrozumieć dlaczego i czy powinno go coś boleć, a jak boli, to dlaczego. To widać na przykład, że ja mogę powiedzieć na swoim przykładzie. Ja bardzo mocno stawiam stopy od zewnętrznej krawędzi, zwłaszcza lewą nogę. I ta zewnętrzna taśma właśnie u mnie jest zawsze w tragicznym i opłakanym stanie, zwłaszcza jak się nie roluje regularnie, tak jak przywykłam do tego przed ciążą i w trakcie ciąży. Teraz dopiero zaczynam do tego wracać. Wracamy do pierwszej nogi i robimy dwugłowy uda. Lecimy z dwugłowym uda. Ja wiem, że część osób w ogóle praktycznie nie czuje dwójki. To niedobrze, słuchajcie. Spróbujcie wdrożyć treningi. Pamiętajcie, że aktywny dwugłowy, istniejący taki naprawdę fajny mięsień dwugłowy, to jest super tył, to jest super tyłek, bo to ma ogromne znaczenie. Także rozbijamy i powolutku zmieniamy sobie na drugą nogę. I już jesteśmy na finiszu praktycznie. Rolowania oczywiście. Zaraz się przerzucimy na rozciąganie. Ponieważ wczoraj, ja to będę wrzucała dzisiaj w czwartek, bo w środę, słuchajcie, nie dałam rady już nagrać po prostu tego treningu wczoraj. Po pierwsze zapomniałam w trakcie dnia, naprawdę wyleciało mi to kompletnie z głowy. Będąc w pracy, miałam to zrobić w przerwie w pracy, ale jakoś przerwy zabrakło. Słuchajcie, odkładamy sobie roller Dobra, to miało ładnie być odłożone, nieważne. Bierzemy sobie kostkę i lecimy do rozciągania. Zaczniemy od łydki. I łydkę robimy tak, jak znamy, czyli wstajemy, odkładamy sobie kostkę, odkładamy stopę śródstopiem na kostce, pięta na ziemi i o właśnie, i trzymamy. Tak? I teraz bardzo ważna rzecz, nie puszczamy tutaj brzucha, nie obciążamy odcinka lędźwiowego i nie wypinamy tyłka i się nie pochylamy. Staramy się w miarę możliwości trzymać pozycję wyprostowaną, aktywny brzuch, aktywny tyłek i pięknie samo się rozbija. Ja z łydkami mam tragedię z racji tego, że bardzo dużo kroków zrobiłam w tym tygodniu, a mamy dopiero czwartek. I nie wyszło to, nie był to zabieg planowany, po prostu tu zabrakło auta, tu trzeba było gdzieś pójść, tu trzeba było coś zrobić i ja po prostu faktycznie w tym tygodniu dałam do wiwatu, jeśli chodzi o chodzenie, więc łydki to jest u mnie Armagedon dzisiaj. Trzymamy, trzymamy, trzymamy. Ojojoj, oddychamy. Powolutku, powolutku. I puszczamy. I teraz będziemy rozciągać się takim sposobem, który znacie z naszych poprzednich treningów, zwłaszcza z tego wyzwania poprawy mobilności, które trwało w październiku. Układamy się do pozycji, kiedy prawa noga, kolano jest nad piętą, delikatnie układamy biodra, żeby były równolegle, tak? Albo puszczamy się w wersję pasywną, po prostu sobie wisimy, <laughs> delikatnie mówiąc, opuszczając biodra jak najniżej. Nie przeprostowujemy ręki w łokciu, nie garbimy się, nie wysuwamy szyi do przodu. Cały czas ściągnięte łopatki, głowa stabilnie, tutaj przedłużeniem kręgosłupa i kto chce, przechodzi w wersję aktywną, czyli pośladek i brzuch pomagają rozciągnąć właśnie czworogłowy uda.
Można albo trzymać się tutaj, albo przytrzymać się ściany. Słuchajcie, to nie jest błąd, tak? Ani jedno, ani drugie nie jest błędem. Powolutku zmieniamy nogę. Zmieniamy nogę. Będziemy robić dzisiaj wersję taką troszeczkę bardziej rozbitą na niektóre części. Pojedynczo, powolutku, nic nas nie goni. Staramy się ułożyć ciało prawidłowo. Pamiętajcie o tym, żeby biodra były równolegle do ściany przed nami. Nie otwieracie tego biodra, nie patrzycie się w bok, tak, tylko ładnie, równolegle. Czy jesteście wyżej, czy niżej, czy robicie wersję aktywną, czy robicie wersję pasywną. Wasz wybór, wszystko jest prawidłowe, to Wasz komfort jest najważniejszy. Wybieracie to, co Wam pasuje. Często dostaję pytania, wracamy. Często dostaję pytania, na przykład, jakie treningi powinnam robić, bo mam insulinooporność albo inne jakieś tam schorzenie. Słuchajcie, najważniejsze, czy zaburzenie, czy chorobę, akurat to było zaburzenie, no to załóżmy, <laughs> jeśli chodzi o moją odpowiedź, ja zawsze odpowiadam, rób taki trening, który Ci sprawia frajdę. Jeżeli dla Was trening na przykład z rozciągania aktywnego po prostu jest fajniejszy, bardziej je lubicie, bo są, nie wiem, tam dla Was bardziej skuteczne, albo po prostu bardziej Wam te treningi leżą, to róbcie tak, żeby Wam było dobrze. Noga z przodu jest prosta, palce do siebie. Czekamy, aż puści to napięcie. Wracamy, zmieniamy stronę. A jeśli lubicie pasywny, to tak samo, to najważniejsze, żeby Wam było dobrze. Niestety rozciąganie powoduje dyskomfort. Często słyszę, no ale to boli. No to musi boleć. Znaczy, to nie chcę, żeby to zabrzmiało źle, ale no nie da się tego zrobić tak, żeby nie był odczuwalny żaden dyskomfort. To taka jest prawda, zwłaszcza u osób, które zaczynają w ogóle treningi, to no niestety, no tutaj samo się nie zrobi, a rozciąganie jest takim powodującym dyskomfort, powodującą dyskomfort formą aktywności. I wracamy. Ale jak się zacznie, znaczy zacząć jest najtrudniej. Te początki są najtrudniejsze, potem jak już to wchodzi w krew, to widzimy więcej tak naprawdę pozytywów, aniżeli wad tej aktywności. Kolano nad piętą i wracamy sobie właśnie teraz do formy takiej, żeby ułożyć ciało ładnie, biodra równolegle do ziemi i na przykład o kostkę opieramy. Ja na razie robię wersję o kostkę, nie o matę, bo czuję, że tutaj jeszcze nie puściło mi napięcie.
Trzymamy powolutku, powolutku, powolutku. Oddychamy. I delikatnie cofamy sobie biodro i zmieniamy stronę. Opuszczamy. Tak, więcej chodzenia, więcej spacerów, marszobiegów, jak to mój telefon stwierdził po tempie chodu, <laughs> więc faktycznie to napięcie jest zdecydowanie intensywniejsze, przynajmniej u mnie. Starajcie się równolegle trzymać stopę z pośladkiem. Sprawdzacie na bieżąco, czy na pewno wszystko jest równiutko. Ściągnięte łopatki, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Zwróćcie uwagę właśnie, jak ja trzymam głowę, bo to jest dość istotne, mam nadzieję, że tak jest ok, <laughs> że większość osób, które ja na przykład obserwuję, zwłaszcza na żywo na zajęciach, podczas ćwiczeń z rozciągania bardzo kaleczy układ tej części, górnej części pleców razem z karkiem i z ułożeniem głowy. I to, co ja obserwuję, to zobaczcie, jaka to będzie różnica. Mniej więcej to jest tak. Wyciąganie tej szyi i odchylanie do tyłu, napinanie sobie zupełnie tego, co nie trzeba. To jest wychodzenie głową do przodu i obciążanie bardzo mocno. Tutaj od razu nam się robi ten wdowi garb. Do tego jeszcze jakieś przekręcenia dziwne w nie wiadomo którą stronę, patrzenie się w ten sposób. Tak, musicie nauczyć się więcej skupiać też na tych górnych częściach ciała. Nawet jeśli rozciągacie dół, to i tak góra musi być prawidłowo ułożona i na odwrót. Dobra, i teraz to mamy, to mamy, to teraz przechodzimy do gołębia. Gołąb, przypominam, na jedną nogę, zaczynam od prawej, jeżeli chcecie od lewej, to proszę bardzo. I najważniejsza zasada, zobaczcie, nie siadacie w ten sposób, bo tak najczęściej wygląda gołąb na zajęciach, które prowadzę. Jeśli ktoś jest początkujący, musicie przysiąść w ten sposób, żeby ułożyć biodra równolegle, nawet jeśli ten pośladek nogi prawej, czyli nogi, która jest z przodu, wyjdzie w stronę sufitu, to nic. I można sobie wygodnie w ten sposób posiedzieć. Ja uwielbiam gołębia. Gołąb to jest dla mnie cudowna pozycja, uwalnia świetnie napięcia, te, które akurat ja mam dość intensywnie skumulowane. Polecam sobie odłożyć na przykład, jeżeli dacie radę, tułów do dołu i teraz rozrywa się pięknie pośladek i nie tylko pośladek.
Zewnętrzna taśma uda. I powolutku, powolutku wychodzimy do góry. Możecie, jeśli jesteście w stanie, zostawić biodra równolegle. Możecie też tutaj otworzyć, jeśli nie jesteście jeszcze aż tak rozciągnięci, żeby ta taśma tutaj bezpośrednio przy praktycznie miednicy położyła się równolegle do ziemi. Możecie też w ogóle nie łapać tej nogi, nie ma potrzeby. To kwestia waszego komfortu. Wracamy nogą i zmieniamy sobie stronę. Teraz druga noga. Oj tak. <laughs> Jest ciekawie. Opuszczamy się. Jakoś tak dziwnie lewy pośladek mi się bardziej spiął ostatnio. Zazwyczaj to z prawym miałam większe problemy. Trzymamy, trzymamy, trzymamy. Oddychamy. Słuchajcie, gołębia też można robić w wersji aktywnej. Ja jej niestety nie pokażę, bo jeszcze nie mogę pracować aż tak intensywnie mięśniami brzucha. Natomiast jak mi się uda to zrobić w grudniu, jeżeli pani doktor da mi zielone światło i moja fizjo, to postaram się więcej tych wersji aktywnych pokazywać. Możecie też znaleźć w internecie, tak, ale jednak chyba jak pracuje się od razu, to łatwiej potem to ogarnąć. I prawa noga teraz w stronę sufitu, albo łapiecie, albo nie łapiecie. A, jeszcze ważna zasada, nie napinamy nóg, tak? Siedzimy sobie wygodnie, ściągamy to. O, co tu się porobiło? Jeżeli, słuchajcie, przyciągacie nogę, zobaczcie tutaj i od razu biodra same Wam idą do góry, bo to ja nawet tego, ja tego nie podnoszę, to się samo <laughs> podnosi. To znaczy, że tak duże jest napięcie, że no niestety trzeba odrobinę puścić to, tak? Nie możecie kosztem prawidłowo wykonywanej pozycji robić maksymalnych zakresów, jeśli Wam się wydaje, to, że ja to robiłam 3 dni temu i było ok, nie znaczy, że dzisiaj będzie ok. Tak, więc tutaj akurat się skumulowało bardzo dużo napięcia. Trzeba by to porozbijać. I powolutku puszczamy i cofamy biodro. Możecie w pozycji stołu delikatnie sobie rozluźnić. I w ten piękny sposób mamy rolowanie z rozciąganiem. Co prawda spóźnione, ale to już drugi spóźniony trening w tym tygodniu. Postaram się poprawić od poniedziałku, bo nie wiem, co wyjdzie mi jutro i pojutrze. Natomiast <laughs> nie wiem, bo ten tydzień jest po prostu jednym wielkim Armagedonem. Natomiast dobra, mamy rolowanie, mamy rozciąganie skończone. Ja się biorę za nagrywanie treningu góry. Dziękuję Wam za dzisiaj i widzimy się albo dzisiaj na dzisiejszym treningu, albo jutro o 18:00. Dzięki, pa!